Kotallo chciał, żeby wypróbować tu jego nowe ramię. Nie jestem pewna, co planuje, ale powiem, że czekam. Hej, Kotallo! Zgodnie z umową jestem przy Mumakle. Chcesz wypróbować nowe ramię?
Zaraz tam będę. Dzięki, że poczekałaś.
To powiesz mi w końcu, co tu robimy?
Nie, jeszcze nie. Pójdź proszę za mną.
Ktoś tutaj jest strasznie tajemniczy.
Ty też się nie śpieszyłaś z wyjaśnieniem, co chcesz zrobić z Bastionem. Uznaj to za moją zemstę.
No dobrze.
To tutaj.
Na co właściwie patrzę?
Zobaczysz. Chodź.
Dobra, gadaj, Kotallo.
Chcę sprawdzić rękę. Na tym. Od jakiegoś czasu grasuje w dolinie. Zabił kilku członków klanu Nieba. Ale to koniec.
To będzie zaszczyt.
Panie przodem. Zobaczmy, jak mu zasmakuje metal.
Rozbij ją! Tam, za broń! Mogę dać na Nie przeszkadzaj nam w naszej misji! A! To ją uszkodziło! Czy możesz ją zamrozić? Uważaj! Rada bestii walczy zaciekle!
Można powiedzieć, że nowe ramię działa.
To prawda.
Więc czemu je zdejmujesz?
Tym naprawdę jestem. Zmieniłem się. Z tą ręką czuję się dziwnie. Jak w przebraniu. Będę jej używał w razie potrzeby. Ale kiedy indziej będę po prostu sobą.
To cenię w tobie najbardziej.
Jestem ci wdzięczny. Zrobiliśmy to razem. Masz. Na pamiątkę zwycięstwa.
Dziękuję. Do zobaczenia później.
Niech dziesiątka cię prowadzi.
Uff.